Witam serdecznie na kolejnym rozważaniu Bożego Słowa. Dzisiaj mamy tekst, który będziemy omawiać. Znajduje się on w drugim liście do Tymoteusza, w drugim rozdziale od pierwszego do 13 wersetu, więc jeżeli ktoś chciałby śledzić to, co będziemy czytać, to zachęcam. Powiem może tak dwa słowa na temat tego, kiedy powstał ten list i kim był Tymoteusz. List jest datowany na około 62-5 rok po Chrystusie, czyli jeszcze przed rokiem 70. W roku 70 została zburzona Jerozolima, więc mamy mniej więcej 33 rok, to jest początek Kościoła, początek chrześcijaństwa. Tu mamy około 65, około 30 lat po rozpoczęciu Kościoła. Tymoteusz jest takim wychowankiem Pawła, jest jego uczniem. Wiemy z innych miejsc, że był biskupem na Krecie, zarządzał kościołem tam. Paweł apostoł napisał dwa listy adresowane do Tymoteusza, pierwszy i drugi. No i teraz przeczytajmy fragment, który mamy na dzisiaj, czyli drugi list do Tymoteusza, drugi rozdział od pierwszego do 13 wersetu. Ty zatem, mój synu, wzmacniaj się w łasce, której źródłem jest Chrystus Jezus. To, co usłyszałeś ode mnie wobec wielu świadków, przekaż ludziom godnym zaufania, którzy będą zdolni nauczać również innych. Krocz wraz ze mną przez niedolę jako dobry żołnierz Chrystusa Jezusa. Nikt, kto służy w wojsku, nie wikła się w sprawy tego życia. Chce raczej podobać się temu, kto powołał go do wojska. Podobnie kto staje do zawodów, nie zdobywa wieńca, jeżeli nie walczy prawidłowo. Rolnik, który ciężko pracuje, powinien pierwszy korzystać z plonów. Rozważ, co mówię, a Pan da ci właściwe zrozumienie wszystkiego. Pamiętaj o Jezusie Chrystusie, który zmartwychwstał i był potomkiem Dawida. O tym mówię, głosząc moją dobrą nowinę. Właśnie z jej powodu znoszę cierpienia. Znalazłem się nawet w więzieniu jak złoczyńca, a jednak słowo Boga nie jest uwięzione. Ja natomiast znoszę to wszystko ze względu na wybranych. Pragnąłbym, aby i oni doświadczyli zbawienia, które wraz z chwałą wieczną jest w Chrystusie Jezusie. Wiarygodne to słowa. Jeśli wraz z Nim umarliśmy, wraz z Nim ożyjemy. Jeśli wytrwamy, razem zapanujemy. Jeśli się Go zaprzemy, On też nas się zaprze. Lecz jeśli zawodzimy, On pozostaje wierny, ponieważ siebie samego zaprzeć się nie może.
Dobrze, tyle tekstu i zastanówmy się w tym momencie nad jego przesłaniem, nad jego rozumieniem do pierwszego odbiorcy, czyli do Tymoteusza, i też nad tym, jak my rozumiemy go dzisiaj. Paweł zaczyna takim ciepłym, ojcowskim, takim słowem. Mówi: ty zatem, mój synu, wzmacniaj się w łasce, której źródłem jest Chrystus Jezus. Tymoteusz nie był fizycznym synem Pawła, był jego jakby takim duchowym synem. Paweł był dla niego takim duchowym ojcem. Ale zobaczmy, na co Paweł zwraca uwagę. Pierwsza rzecz mówi tak: wzmacniaj się w łasce, której źródłem jest Chrystus Jezus. Co to znaczy wzmacniaj się w łasce? To jest bardzo ważna myśl i chciałbym, żebyśmy się przez chwilę nad tym zatrzymali. Łaska to jest coś takiego, co ci się nie należy, a ty to otrzymujesz. Ja to tak obrazuję, że Bóg, widząc stan, w jakim jesteśmy, posyła Chrystusa, Chrystus za nas ponosi ofiarę i teraz Bóg daje nam szansę, udziela nam pewnego kredytu zaufania. Mówi, ja cię nie oceniam, nie potępiam, wiem, że wiele jest w twoim życiu do zmiany, ale ja ci daję środki do tego, żebyś ty był w stanie zmienić się tak, jak ja tego chcę, tak z moją współpracą. Tu jest powiedziane, wzmacniaj się w łasce, której źródłem jest Chrystus Jezus. Wiecie, źródłem łaski może być na przykład inny człowiek. Człowiek okazuje ci łaskę, prawda? Nawet jest takie polskie przysłowie, które mówi, że łaska pańska na pstrym koniu jeździ. Czyli nigdy nie wiadomo, jak pan w stosunku do swojego podwładnego, to jest z tych czasów jeszcze szlacheckich, mamy to przysłowie, się zachowa. Więc ludzie generalnie nie chcą łaski od innych ludzi, prawda? Dlatego, że wtedy mamy długi, a jak mamy długi, to nie wiadomo, co ten ktoś może kiedyś zażądać. Więc generalnie nie chcemy łaski od innych osób. Chcemy być samowystarczalni. Ale tu jest powiedziane, wzmacniaj się w łasce, której źródłem jest Chrystus Jezus. To jest zupełnie inny rodzaj łaski. Bóg dokładnie wie, że my sami nie jesteśmy w stanie sprostać jakby Jego normom, Jego wymaganiom. Nie mamy na tyle siły. Dlatego On daje nam łaskę w Chrystusie. On nas nie potępia. On przychodzi do nas w miejscu naszych słabości, naszych nieumiejętności i nas wyposaża do tego, żebyśmy zrobili krok do przodu. Oczywiście możemy dowolną rzecz zrobić z łaską, którą nam daje Jezus. Możemy ją wykorzystać we właściwy sposób, a możemy ją roztrwonić. A możemy stwierdzić, no skoro Bóg mi okazuje łaskę, to znaczy, że wszystko jest super i ja w zasadzie to już nic nie muszę zmieniać. Wiecie, jest taki tekst w Izajasza w Starym Testamencie, który mówi tak, że jeśli bezbożny człowiek doznaje łaski, to wcale nie uczy się sprawiedliwości. Wcześniej mówi, że jeżeli Boże sądy docierają na ziemię, to mieszkańcy ziemi uczą się sprawiedliwości, ale bezbożni ludzie łaskę traktują jako przyzwolenie na zło i nie uczą się sprawiedliwości. Więc ważna myśl i ważna rzecz, to, że Bóg jest łaskawy, to, że nas nie ocenia, to, że daje nam szansę, oznacza, że powinniśmy to wykorzystać. Więc Paweł zachęca Tymoteusza, żeby się wzmacniał w łasce, która jest w Chrystusie Jezusie. To jest jakby taki pierwszy wstęp. A później jest powiedziane o ludzkim towarzystwie, którym się otacza. I co radzi Paweł Tymoteuszowi? To, co usłyszałeś ode mnie wobec wielu świadków, przekaż ludziom godnym zaufania, którzy będą zdolni nauczać również innych. W tamtym tygodniu rozważaliśmy taki fragment o Filipie, może pamiętacie, który był prowadzony przez Ducha. Filip był jednym z 7 diakonów. Diakoni byli wybrani z ogromnej wspólnoty, kilkunastu, może kilkudziesięciu nawet tysięcznej. I teraz byli wybrani ludzie, którzy są pełni wiary i Ducha Świętego. Takie dwie cechy miały te osoby. I Filip również miał tą cechę. To znaczy, że wielu ludzi nie chciało być pełnych wiary i Ducha Świętego, woleli być dziećmi, a nie chcieli podjąć wyzwania i podjąć inicjatywy. Zwróćmy uwagę, jak Paweł radzi Tymoteuszowi, jakimi ludźmi ma się otaczać. Mówi tak. To, co usłyszałeś ode mnie wobec wielu świadków, czyli nie są to jakieś tajne rzeczy gdzieś tam na ucho mówione, przekaż ludziom godnym zaufania, którzy będą zdolni nauczać również innych. Jakimi ludźmi powinien otaczać się Tymoteusz i z jakimi ludźmi powinien pracować? Pierwsze, godni zaufania, a drugie, którzy są zdolni nauczać innych. Wiecie, pragnieniem Jezusa jest to, żeby wszyscy ludzie na świecie dowiedzieli się o zbawieniu i skorzystali z tego. Ale bardzo często jest tak, że kiedy człowiek tego doświadcza, to jest tak zafascynowany tym, że w ogóle już nie myśli o tym, że on może przekazać to dalej, że on może uratować jeszcze innych ludzi, ale skupia się tylko i wyłącznie na sobie. I mówimy o pewnego rodzaju egoizmie, który my jako ludzie mamy.
Takie polskie przysłowie mówi tak: każde grabie grabią pod siebie. Czyli naturalną rzeczą jest to, że my chcemy dla siebie wykorzystywać różne rzeczy. A jeśli jesteśmy ludźmi, po pierwsze, godnymi zaufania, to znaczy, że nasze słowo coś oznacza. Jeżeli mówię tak, to jest tak. Jeżeli mówię nie, to jest nie. To jest ważna rzecz. Jeżeli umawiam się z kimś na tą i na tą godzinę, to jestem. Jeżeli mówię, że coś zrobię, to to zrobię. To są takie w zasadzie, można by powiedzieć, podstawowe rzeczy, ale pytanie, czy w naszym świecie dużo jest ludzi godnych zaufania? To jest dobre pytanie. Ale zobaczcie, tutaj są powiązane dwie cechy. Po pierwsze, to jest człowiek godny zaufania, a po drugie, to jest człowiek, który jest zdolny nauczać innych. To jest człowiek, który nie zostawia sobie tego sam dla siebie, ale przekazuje to dalej i inwestuje to w inne osoby. Zadajmy sobie pytanie, czy ja jestem człowiekiem godnym zaufania, który jest zdolny nauczać innych? Czyli przekazuje te rzeczy dalej, nie zostawia ich tylko dla siebie. Paweł mówi dalej: krocz wraz ze mną przez niedolę jako dobry żołnierz Chrystusa Jezusa. Nikt, kto służy w wojsku, nie wikła się w sprawy tego życia. Chce raczej podobać się temu, który powołał go do wojska. Podobnie kto staje do zawodów, nie zdobywa wieńca, jeżeli nie walczy prawidłowo. Rolnik, który ciężko pracuje, powinien pierwszy korzystać z plonów. Rozważ, co mówię, a Pan da ci właściwe zrozumienie wszystkiego. Od czego zaczyna apostoł Paweł? Mówi tak: krocz wraz ze mną przez niedolę jako dobry żołnierz Chrystusa Jezusa. Czyli Paweł postrzega siebie jako żołnierza Chrystusowego i Tymoteusza postrzega jako żołnierza Chrystusowego. Wiecie, ktoś kiedyś powiedział, że bycie w Kościele zawiera w sobie takie trzy etapy. Kościół dla wielu ludzi jest szpitalem, bo poranieni ludzie przychodzą, którzy ciągną gdzieś za sobą jakąś przeszłość, jakąś traumę, jakieś dramaty. I teraz właśnie Kościół, wspólnota wierzących w Jezusa ludzi, ta łaska Chrystusowa, która nie potępia człowieka, która daje mu szansę, ona daje szansę, żeby ozdrowieć. Więc Kościół jest najpierw szpitalem, czyli poranieni ludzie mają szansę odzyskać zdrowie. Z tym odzyskaniem zdrowia to ja powiem tak. Są dwa podejścia do tego. Można zażyć środek przeciwbólowy, a można się wyleczyć.
Nasza kultura najczęściej lansuje taki sposób, żeby łyknąć środek przeciwbólowy, żeby przestało boleć. Czyli mam jakiś problem, zmagam się z czymś, więc żeby przestało boleć, no to co? No to nie wiem, znajdę kogoś, na kogo wyrzucę te wszystkie rzeczy, z którymi mi jest za ciężko. Ja przez chwilę czuję ulgę, ale jutro znowu przychodzi problem. Może być inne rozwiązanie, nie radzę sobie, więc sięgam po, nie wiem, alkohol, narkotyki, po jakiś odurzający środek i przez chwilę zapominam. Ale potem znowu przychodzi problem, więc to nie jest właściwy sposób. A można dać się wyleczyć. Wiecie, Bóg ma rozwiązanie na każdy jeden problem, z którym się zmagamy. Pytanie tylko, czy ja chcę tego Bożego rozwiązania, czy ja chcę zażyć środek przeciwbólowy. I wielu ludzi nie chce wyzdrowienia, dlatego że wyzdrowienie będzie wymagało zmiany myślenia, zmiany mówienia, zmiany podejścia do życia. Ale to jest ozdrowieńciem. Więc Kościół jest najpierw szpitalem i niektórzy mogą wyzdrowieć, niektórzy nie chcą. Chcą tylko środki przeciwbólowe. Dalej, potem jest powiedziane, jest szkołą, czyli jest miejscem, gdzie człowiek się uczy pewnych rzeczy. I w końcu jest armią. Armią żołnierzy, którzy idą, którzy wiedzą, że walczą z przeciwnikiem, który jest gdzieś w duchu, którzy stosują właśnie te Boże środki i są w tym skuteczni. Z całą pewnością Tymoteusz i Paweł byli na etapie bycia żołnierzami Chrystusa. Więc on wiedział, Paweł, że jest na wojnie. I do Tymoteusza też mówi, wiem, że jesteś na wojnie, więc krocz wraz ze mną przez niedolę. Jest trudno, trzeba gdzieś przez błoto przejść, trzeba gdzieś przez noc obserwować kogoś, prawda? W niewygodach, w deszczu, w zimnie. No różnie jest na wojnie, narażony na zranienia jesteś, nawet na śmierć jesteś narażony, prawda? I teraz Paweł mówi o pewnym myśleniu, które powinien mieć Tymoteusz. I mówi tak. Nikt, kto służy w wojsku, nie wikła się w sprawy tego życia. Chce raczej podobać się temu, kto powołał go do wojska. Czyli mówi, ty masz zadanie, ty jesteś żołnierzem. A skoro jesteś żołnierzem, to skupiaj się na tym, żeby podobać się temu, kto cię do wojska zaciągnął. Czyli podobać się Chrystusowi. Wiecie, że nie da się podobać wszystkim ludziom? Nawet Jezus nie podobał się każdemu człowiekowi. Więc Paweł radzi Tymoteuszowi, zawsze znajdziesz krytyczne osoby, zawsze znajdziesz kogoś, kto jest niezadowolony z tego, co robisz, kto ma lepszy pomysł na ciebie, kto cię osądzi, Bywa tak. Natomiast ty zadbaj o to, żebyś przed Chrystusem był w porządku. Jak jesteś w porządku przed Chrystusem, to wystarczy. Dalej. Podobnie kto staje do zawodów, nie zdobywa wieńca, jeżeli nie walczy prawidłowo. To jest kolejne porównanie do zapaśniczych zawodów. Sędzia w zapaśniczych zawodach sprawdzał, czy gdzieś tam nie ma niedozwolonych chwytów. Czyli są pewne reguły walki. I teraz Paweł mówi, ty jako żołnierz, jako walczący masz walczyć zgodnie z Bożymi regułami. Wiecie, Jezus kiedyś powiedział apostołom takie słowa. Powiedział tak: bądźcie przebiegli jak węże, ale niewinni jak gołębie. Czyli mówi, bądźcie pomysłowi, ale bądźcie niewinni. Nie sięgajcie po diabelskie metody. Nie sięgajcie po metody przeciwnika. Macie walczyć tylko i wyłącznie Bożymi metodami. I dokładnie tak mówi Paweł w kontekście podobania się Chrystusowi. Mówi, jeżeli stajesz do zapasów, to musisz walczyć prawidłowo, bo nie dostaniesz wieńca, czyli nie będziesz przez sędziego właściwie oceniony. I dalej porusza jeszcze jedną rzecz. Rolnik, który ciężko pracuje, powinien pierwszy korzystać z plonów. O, tu jest kolejna rzecz, czyli on mówi teraz o udziale w materialnym bogactwie. Więc mówi, jeżeli ty się trudzisz, żeby pewne rzeczy się urodziły, to ty powinieneś pierwszy otrzymywać jakby no to wynagrodzenie, które z tego pochodzi. Więc tu jest kolejna rzecz. I zobaczcie, w 7 wersecie apostoł Paweł podkreśla to i takim jednym słowem mówi tak: rozważ, co mówię, a Pan da ci właściwe zrozumienie wszystkiego. Chcę zwrócić uwagę na sposób, w jaki apostoł Paweł przekazuje tą myśl. On nie powołuje się na swój autorytet. Nie mówi, słuchaj, rób tak, bo ja ci tak mówię. Nie. Paweł nie chciał wytresować Tymoteusza. Paweł wiedział, że ma objawienie od Boga odnośnie pewnych rzeczy. On dotknął tych rzeczy, ale wie, że jeżeli Bóg nie da zrozumienia właściwego Tymoteuszowi, to nic nie będzie. Więc z naciskiem podkreślam taką metodykę tutaj działania Pawła i innych apostołów, bo to też się przewija. Oni nie narzucali ludziom swoich poglądów. Oni mieli właściwe poglądy w większości, objawione poglądy, ale oni jakby mówili o czymś i pozwalali, żeby Bóg każdemu z tych ludzi pomógł zrozumieć we właściwy sposób i we właściwym kontekście, dopasowanym do jego sytuacji, do jego życia pewną prawdę. Bo jeżeli przyjdzie objawienie pewnej prawdy do twojego życia, to ty będziesz już tą prawdą żył. A jeżeli nauczysz się reguły, którą przekaże ci ktoś, kto jest autorytetem, No to regułę często zapomnisz. Bogu nie chodzi o to, żebyśmy się nauczyli reguł. Bogu chodzi o to, żebyśmy mieli objawienie pewnych prawd, żebyśmy z Jego punktu widzenia spojrzeli na te różne rzeczy. Z historii wiemy, że Tymoteusz przeżywał ogromne zniechęcenie w tym momencie. Wielu z nas dzisiaj, chociażby z powodu sytuacji, która jest, z powodu zamknięcia, z powodu niemożności właściwego, normalnego kontaktowania się z innymi, przeżywa jakiś rodzaj przygnębienia, prawda? I teraz zobaczmy, zanim pójdziemy dalej jeszcze, tak w pigułce teraz, na co zwraca uwagę apostoł Paweł. Mówi tak, po pierwsze, wzmacniaj się w Chrystusowej łasce. To jest po pierwsze. Po drugie, otocz się godnymi zaufania ludźmi, którzy będą chcieli iść dalej. Po trzecie, pamiętaj, że walczymy, musimy walczyć prawidłowo, a ty, jako walczący, jako rolnik, masz prawo do korzystania też z efektów swojej pracy. To jest bardzo sensowne. I to wszystko, te wszystkie rzeczy, Paweł mówi, niech Bóg da ci objawienie tych rzeczy. I dalej. Pamiętaj o Jezusie Chrystusie, który zmartwychwstał i był potomkiem Dawida. O tym mówię, głosząc moją dobrą nowinę. Właśnie z jej powodu znoszę cierpienia. Znalazłem się nawet w więzieniu jak złoczyńca, a jednak słowo Boga nie jest uwięzione. Ja natomiast znoszę to wszystko ze względu na wybranych. Pragnąłbym, aby i oni doświadczyli zbawienia, które wraz z chwałą wieczną jest w Chrystusie Jezusie. Wiarygodne to słowa. Trzy słowa na temat tego, czym zajmuje się Paweł. Czym zajmuje się Paweł? Paweł jest skupiony na głoszeniu zmartwychwstałego Chrystusa, potomka Dawida. Co to oznacza? Jeżeli my pamiętamy, że Jezus jest zmartwychwstały, z tym raczej nie mamy problemu, to już to słowo potomka Dawida nam gdzieś ucieka. Ale co to znaczy potomek Dawida? To znaczy, że jest Izraelitą, to znaczy, że jest Żydem. Wierzymy, kochani, w żydowskiego Mesjasza. Jezus Chrystus jest potomkiem Dawida. Niektórzy twierdzą, że to nie jest już ważne, ale Paweł to podkreślał i on z tego powodu cierpiał, że głosił takiego Mesjasza. Więcej jeszcze, kiedy byśmy otwarli ostatnią księgę Pisma Świętego, księgę Apokalipsy Świętego Jana, i tam przy samym końcu Jezus się przedstawia i mówi tak: jam jest korzeń i ród Dawidowy, gwiazda jasna poranna, czyli najwyraźniej powracający na ziemię Jezus, bo Księga Apokalipsy już te fragmenty opisują jego drugie przyjście, ma świadomość, że jest z narodu Izraela, że jest potomkiem Dawida, króla Dawida.
To jest ważne. Dawid miał taką obietnicę, takie przymierze z Bogiem, że z jego rodu przyjdzie Mesjasz i to było coś ważnego. Więc Paweł, głosząc Ewangelię, głosi Ewangelię o zmartwychwstałym Chrystusie, który jest potomkiem Dawida i z tego powodu jest prześladowany i jest w więzieniu. Jest w więzieniu i dalej mówi, ja znoszę to wszystko ze względu na wybranych, pragnąłbym, aby i oni doświadczyli zbawienia, które wraz z chwałą wieczną jest w Chrystusie Jezusie. Słuchajcie, to jest ważna rzecz dla nas, kolejna ważna informacja. Paweł, widząc wagę tego, że wielu ludzi może być zbawionych, powinno być zbawionych, że Bożym pragnieniem jest to, żeby byli zbawieni, on głosi Ewangelię i naraża się innym ludziom, nawet do tego stopnia, że jest uwięziony. No, wiemy później, że zginął również, prawda? Tak samo jak i inni apostołowie. Czyli waga tego, żeby wszyscy ludzie usłyszeli Ewangelię, czyli żeby wykonać ostatnią wolę Jezusa Chrystusa, bo Jego ostatnia wola do apostołów i też do nas to jest taka: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu, po to, żeby jak najwięcej ludzi dowiedziało się o możliwości uratowania się w Chrystusie. Waga tego jest tak duża, że warto narazić siebie na prześladowania, cierpienia, a nawet śmierć, żeby zrealizować to posłannictwo i to polecenie Jezusa. I ostatni taki fragment w tym tekście i myśli z tym związane. Wiarygodne to słowa. Jeśli wraz z Nim umarliśmy, wraz z Nim ożyjemy. Jeśli wytrwamy, razem zapanujemy. Jeśli się Go zaprzemy, On też nas się zaprze. Lecz jeśli zawodzimy, On pozostaje wierny, ponieważ siebie samego zaprzeć się nie może. O czym mówi Paweł? To jest taka bardzo mocna, istotna myśl w tym fragmencie. Jeśli z Nim umarliśmy, wraz z Nim ożyjemy. Co robi Paweł? Paweł jest w więzieniu aktualnie, kiedy pisze ten list. Umarły jego plany, jego pragnienia, jego marzenia. Dlaczego umarły? Dlatego, że zdecydował się być posłuszny Jezusowi. Coś wam powiem, kochani. Jeśli chcesz być posłuszny Chrystusowi, to musisz umrzeć dla siebie. Dla swojego ja, dla swoich planów, dla swoich pragnień czasami musisz umrzeć, czyli po prostu pozwolić, żeby to odeszło, żeby to nie miało pierwszoplanowej roli w twoim życiu. Bo jeśli to będzie miało pierwszoplanową rolę w twoim życiu, to nie będziesz posłuszny Jezusowi, tylko będziesz zajmował się innymi rzeczami. To jest to, co Paweł mówił do Tymoteusza troszkę wcześniej. Mówi, żaden żołnierz nie troszczy się o swoje utrzymanie, o te rzeczy. Po prostu on chce się podobać swojemu dowódcy. Tak samo jest tutaj. Więc Pytanie jest takie, czy umarłeś z Chrystusem? Jeśli umarliśmy, to wraz z Nim ożyjemy. Więc jeżeli umarłeś dla swoich rzeczy, to ożyją w tobie Boże rzeczy. Dalej, jeśli wytrwamy, razem z Nim zapanujemy. O czym mówi tutaj Paweł? Mówi o wytrwaniu, o byciu wiernym Jezusowi aż do końca. Niezależnie od tego, co kto mówi, co kto myśli, co kto robi, jeżeli wiesz, czego oczekuje od ciebie Jezus, ty powinieneś to robić, nawet za cenę więzienia czy śmierci. Ale Paweł mówi tak, jeśli wytrwamy, to razem z Nim zapanujemy. Co to znaczy, że zapanujemy razem z Nim? Pamiętacie taką sytuację, kiedy matka synów Zebedeusza, Jakuba i Jana, przyszła do Jezusa, kiedy oni szli do Jerozolimy, z taką prośbą. Mówi, obiecaj mi, że moi synowie jeden będzie siedział po twojej prawej, a drugi po twojej lewej stronie w twoim królestwie. Jezus wtedy mówi, nie wiecie, o co prosicie. Mówi, to nie jest moja rzecz dać te miejsca, bo to dostaną się tym, którym jest to dane. Ale o czym mówi Jezus i o czym myślała ta kobieta i uczniowie? Oni myśleli o królowaniu razem z Jezusem. Kiedy będzie to królowanie razem z Jezusem? Podczas Jego drugiego przyjścia, nie pierwszego. Im się pomieszały przyjścia. Oni cały czas wiązali to z pierwszym przyjściem, natomiast to dotyczy drugiego przyjścia. Ale my jesteśmy przed drugim przyjściem. Jeśli wytrwamy, jeśli okażesz się zawsze wierny Jezusowi, to znaczy, że jesteś Jego oblubienicą. A oblubienica, kiedy Jezus wróci tutaj na ziemię, żeby królować, będzie królowała wraz z Nim. Więc nie każdy, kto wierzy w Chrystusa, będzie z Nim królował. Ale każdy, kto wytrwa w Nim, a to jest dowód na to, że Go naprawdę kocha, że naprawdę Jego sprawy traktuje jako najważniejsze, to razem zapanujemy. Dalej, jeśli się Go zaprzemy, On też nas się zaprze. Czyli możesz powiedzieć, nie znam Jezusa. Nie interesuje mnie Jego rozwiązanie tutaj. Możesz tak zrobić. Jezus mówi, wtedy ja też nie przyznam się do ciebie. Jezus mówi, każdy, kto mnie wyzna przed tym światem, to ja się do niego przyznam przed Ojcem, przed aniołami. Kto się mnie zaprze przed tym światem, to ja się go zaprę przed Ojcem i aniołami. Czyli skoro ty mnie nie znasz, to ja cię też nie znam. To jest smutne. Ale dalej jest powiedziane, lecz jeśli zawodzimy, On pozostaje wierny, ponieważ siebie samego zaprzeć się nie może. O czym tutaj mówi Paweł? Pamiętamy, od czego zaczął się nasz fragment? Wzmacniaj się w łasce, która jest w Chrystusie Jezusie. Bóg zdecydował się na pracę z niedoskonałymi ludźmi, takimi jak ja i ty. Ja jestem niedoskonały. Podejrzewam, że każdy z nas też jest niedoskonały, ale jest czas łaski. Więc Paweł mówi tak, jeśli my zawodzimy, jeśli z powodu jakichś twoich słabości, starań, no nie wyszło ci, nie dałeś rady, nie zdążyłeś, coś ci się pogmatwało w tym wszystkim, to On jest wierny, ponieważ siebie samego zaprzeć się nie może. To jest bardzo ważna myśl dla nas. Bóg nigdy nie odrzuca ludzi, którzy starają się, ale im nie wyszło. Nigdy nie odrzuca takich ludzi. Wie, że oni chcą. Z jakichś przyczyn gdzieś tam coś się porobiło. Więc On jest cały czas wierny. On się nie zmienia. Ty możesz upadać, różne rzeczy mogą się dziać w twoim życiu, ale On pozostaje wierny. Ale jeśli otwarcie się Go wyrzekasz, no to wtedy On tak samo wyrzeka się ciebie. Myślę, że ten tekst właśnie pokazuje to, czym jest łaska. Czym jest łaska? Zobaczcie, ta łaska jest w Chrystusie. To jest niezasłużona Boża przychylność. Ale żeby w pełni doświadczyć tego, co obiecuje Jezus, musimy umrzeć dla siebie po to, żeby ożyć z Nim. Musimy wytrwale się Go trzymać, wtedy będziemy razem z Nim królować. I dwie rzeczy mogą się zdarzyć. Możemy otwarcie z Niego zrezygnować, wtedy On zrezygnuje też z nas, no bo to jest jakby wymówienie współpracy, a możemy okazać się zawodnymi i niedoskonałymi ludźmi. I wtedy On zostaje na miejscu i przychodzi z pomocą i nigdy cię nie odrzuca. Kochani, ja w tym widzę ogromną szansę dla siebie samego. Ja jako niedoskonały człowiek współpracuję z doskonałym Bogiem, który dokładnie zna moje ograniczenia i możliwości. I zachęcam do tego, abyśmy nie rezygnowali w momencie, kiedy jest za trudno, kiedy gdzieś zawaliłeś, kiedy wiesz, że ci coś nie wyszło, dlatego że Jezus nie rezygnuje z ciebie wtedy. I niech ta myśl nam towarzyszy. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.